Hejka, dzisiaj jest 5 marca i to oznacza, że jutro mam urodziny, moje 16 urodziny. Ale do tego przejdziemy później i możecie się zastanawiać, co się dzieje. W ogóle światło jest beznadziejne, wszystko jest takie... Kadr jest jeszcze gorszy. W ogóle tu możecie zobaczyć mój obiad. Tu mam laptop, bo właśnie oglądałam serial i jadłam obiad, bo wróciłam niedawno ze szkoły. I właśnie jutro mam urodziny. I ja trochę nie mam pomysłu na te urodziny. Nie mam też trochę ochoty na te urodziny. Nie mam humoru na nie. Stwierdziłam, że zrobię sobie listę 16 rzeczy, które chcę jutro zrobić, które jakoś mnie, nie wiem, uszczęśliwią i sprawią, że ten dzień będzie taki fajny. Więc ja sobie będę jadła, oglądała i wymyślę sobie jakieś rzeczy i zrobię sobie za chwilę tą listę. I już dostałam pierwszy prezent, czyli ciasteczka, które ja bardzo lubię, takie owsiane z miodem i z żurawiną plus bon do galerii. Dostałam gotowe śniadanie i to jajka sadzone na chlebie, sałatkę taką smaczną, znaczy tam są rzeczy, które lubię, i koktajl zielony. Więc teraz jest jakoś 7:30 i niedługo wychodzę normalnie do szkoły. Czuję się wyspana, bo później może być gorzej, ale jak na razie jest wszystko okej. Miałam bardzo fajny poranek, fajne niespodzianki, super śniadanie. Serio, to śniadanie było tak smaczne. Mam dobre śniadanie też do szkoły przez to, bo wzięłam sobie tą sałatkę. Po szkole chyba wychodzę z przyjaciółką na jedzenie. Tutaj mam tą listę 16 rzeczy, które chciałabym zrobić. Zbieram się, bo za chwilę się spóźnię do szkoły. A przez co moja mama się spóźni do pracy szybciej niż ja do szkoły, bo ona ma na wcześniej. I widzimy się jakoś dalej w ciągu mojej... Wiecie, o co chodzi. Widzimy się. To światło jest beznadziejne, ale jest już późno, bo jest... O fuck. Po 18. I ja wróciłam do domu niecałą godzinę temu i wychodzę kupić sobie pewną rzecz. Przyjechałam z moją mamą do Leroy Merlin, czy jak się cokolwiek inaczej wymawia. Przyszłam po kwiatka, teraz tylko nie wiem jakiego, bo nie wiedziałam, że tutaj jest tak dużo tych kwiatków. Ich jest strasznie dużo. Chcę mieć jakąś palmę ogólnie w pokoju. Normalnie się czuję jak w dżungli. Widzicie, jaka ona jest duża? Taką bym chciała, ale ja jej nigdzie nie zmieszczę. Te mnie też zastanawiają, bo one są w takich bardziej rozsądnych rozmiarach, jak na pokój.
Ogólnie nigdy nie widziałam niebieskich storczyków. Ładne są. Nie wiem, czy mi się to opłaca, bo ja myślę, że ja tego kwiatka zabiję. W sensie, że on umrze, bo ja mam 4 kwiatki w moim pokoju. I one tak raz są podlewane, raz nie są, ale wszystkie w sumie żyją i żyje im się chyba całkiem dobrze. Tego nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że tak.
A few moments later.
Mamy to. Jestem powiedzmy w parku. Jest 16, 19:16. Kupiłyśmy to, co miałyśmy kupić, w tym Leroy Merlin, ale jak wrócę do domu, to wam dokładnie opowiem, co i jak, i pokażę wszystko. Na tej swojej liście miałam jeszcze punkt porobienia zdjęć i właśnie teraz będę to robiła. Chcę porobić zdjęcia ogólnie właśnie takie nocą, co będzie trudne, ale ćwiczenie czyni mistrza i jakby, wiecie, trzeba od czegoś zacząć. Jestem sama, wolałabym być z kimś, ale w sumie nie wiem, z kim bym mogła być. Nie. Kocie, chodź tu. Jest równo, a nie, to już trochę po 22. Jestem zmęczona i mi się chce spać. Byłam sobie na tym spacerze i porobiłam foty. To było bardzo przyjemne i jestem bardzo zadowolona, że to zrobiłam. I już po pewnym czasie mi w ogóle rozładował się akumulator w lustrzance, więc wróciłam, bo po prostu zostałam ograniczona brakiem baterii. Dobra, ja idę się chyba kąpać i odezwę się do Was może jeszcze później, jak nie zasnę, bo jest 22, a mi się chce spać mocno. Okej, więc ja jestem już w ogóle w trakcie nagrywania innego filmu, który będzie pewnie po tym filmie, ale na razie wam nie będę nic mówiła. Od moich urodzin minęły prawie 2 tygodnie, a ja się nie zabrałam, żeby w ogóle jakoś to wszystko podsumować i dokończyć. I zaczniemy od mojego super ogrodu pokojowego. Ja się śmieję, że to jest mój ogród, ale jakby tych kwiatków teraz jest serio całkiem sporo. I w ogóle jest jeden więcej niż miał być, bo dostałam jeszcze na urodziny ten kwiatek, ale on ogólnie rzecz biorąc już chyba umiera, więc będzie jakby o tak, bez niego, plus ta moja palma, o której za chwilę wam powiem. I ostatecznie właśnie wybrałam taką i jestem z niej zadowolona. Ona serio jak na razie trzyma się dobrze i ładnie wygląda, podlewam ją czasami. Ja nie wiem w sumie, ile ona wody potrzebuje. Powinnam w ogóle też o niej poczytać, ale tego nie zrobiłam. I podlewam ją tak na oko, ale w sumie trzyma się dobrze i ładnie wygląda. Kupiłam też tą doniczkę do niej. To jest coś takiego, więc myślę, że to się nazywa kentia po prostu. Tutaj mam nawet instrukcję, co tam z nią robić.
Więc spoko i nie chcę wam skłamać, ale z tego co pamiętam, to zapłaciłam za nią chyba 80 albo 90 zł plus 45 za tą doniczkę, bo ona jest jakaś tam. Okej, więc już wszystko podsumowując, zrobiłam tą listę i to był dobry pomysł. Możecie zobaczyć, wszędzie mam zaznaczone, że udało mi się to zrobić. Nie chcę wam chyba pokazywać tych wszystkich punktów, bo po prostu to nie ma sensu. Jakby nie wiem nawet, czy to was zbytnio interesuje. W szkole miałam bardzo ciężki dzień, bo trochę nie poszły mi rzeczy po myśli, plus ja się jakoś gorzej czułam i przez ostatnie parę lekcji w ogóle chodziłam w kurtce, bo było mi zimno i bałam się, że będę chora. Później spotkałam się z moją przyjaciółką, poszłyśmy razem na jedzonko, tutaj gdzieś będzie zdjęcie moje z jedzonka. Poszłam sobie na ten spacer wieczorem i porobiłam zdjęcia. I to było super, to była tak dobra zabawa dla mnie, mimo że byłam sama. Może wam wstawię jakieś zdjęcia tutaj za chwilę, chociaż nie wyszło ich dużo, bo tak jak mówiłam, mi się rozładowała wtedy cała lustrzanka, więc to mnie <laughs> trochę ograniczyło, ale zrobiłam sobie nawet Instaxa wtedy. I wróciłam do domu i oglądałam chyba jakiś serial czy coś. Też szybko padłam, już nawet nie pamiętam. Jeszcze w szkole miałam też super niespodziankę od moich dwóch przyjaciółek. I też dostałam super prezent od mojej siostry, a mianowicie podróż w miejsce, w które ja chciałam bardzo pojechać. Tylko że teoretycznie mamy wylot 4 kwietnia chyba, ale przy obecnej sytuacji i wszystkim dziejącym się na świecie chyba nie polecimy po prostu. Zobaczymy też, czy będą granice otwarte, ale po prostu to będzie chyba zbyt duże ryzyko. Jak nie teraz, to mam nadzieję, że w innym czasie jakoś to nam wyjdzie, ale jakby sama niespodzianka była super. Ostatnim punktem, który wpisałam, było przekucie uszu, jak możecie zobaczyć. I ja te uszy przekułam we środę w tamtym tygodniu, czyli 6 dni temu. Pierwszy raz w ogóle przekuwałam uszy. To był taki prezent dla mnie samej od siebie i tyle. Dziękuję wszystkim bardzo za życzenia, dziękuję osobom, które były ze mną w tym dniu. Dziękuję za wszystkie prezenty, za wszystko. Było super. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. I to chyba tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.